Dziwny jest ten świat.
Za sprawą mniejszej liczby wypadków ze skutkiem śmiertelnym dzisiejszy odcinek będzie nieco krótszy niż zazwyczaj. W porównaniu do tego, co działo się na naszych drogach jeszcze kilkadziesiąt dni temu, mijający tydzień wypada bardzo optymistycznie. Mimo to w Polsce i tak doszło do wielu tragicznych wypadków. W 41. odcinku Najważniejszych Newsów Drogowych Tygodnia opowiem Wam o większości z nich. Jednak na samym początku chciałbym powrócić do sprawy Łukasza Żaka, który w nocy z 14 na 15 września bieżącego roku spowodował śmiertelny wypadek na trasie Łazienkowskiej w Warszawie. Bandyta pędził swoim autem ponad 220 km na godzinę, będąc pod wpływem alkoholu. Na trasie Volkswagena znalazło się auto, którym podróżowała czteroosobowa rodzina. Najnowsze ustalenia prokuratury są bulwersujące. Łukasz Żak po spowodowaniu wypadku uciekł za naszą zachodnią granicę. Pomogli mu w tym jego znajomi. Przestępca został zatrzymany na terenie Niemiec kilka dni później. Natychmiast ruszyła procedura ekstradycyjna, jednak mężczyzna nie zgodził się na uproszczoną ekstradycję do Polski. Oznacza to, że 26-latek trafił w ręce polskich śledczych dopiero 2 miesiące po wypadku, a nie w ciągu 10 dni. Jak już wspominałem w poprzednim odcinku, niemiecki sąd wydał decyzję o przewiezieniu Łukasza Żaka do Polski. Stało się to w czwartek 14 listopada. Chwilę przed południem bandyta został przekazany polskim służbom na przejściu granicznym w Kołbaskowie, skąd następnie wyruszył w dalszą podróż do Warszawy. Wieczorem 26-latek trafił do zakładu karnego na warszawskiej Białołęce, skąd doprowadzono go w piątek na przesłuchanie do prokuratury rejonowej Warszawa-Śródmieście. Śledczy nie mają żadnej wątpliwości, że to właśnie Łukasz Żak doprowadził do tragicznego wypadku na trasie Łazienkowskiej. Prokuratura dysponuje już danymi z obu samochodów. Wynika z nich, że auto pokrzywdzonej rodziny jechało z prędkością od 62 do 59 km na godzinę, co oznacza, że nieznacznie ją wytracało, podczas gdy Arteon bandyty był rozpędzony do prędkości od 205 do 226 km na godzinę, przyspieszając w ciągu ostatnich sekund przed wypadkiem. Należy w tym miejscu zaznaczyć, że dopuszczalna prędkość na odcinku, gdzie doszło do wypadku, wynosi 80 km na godzinę. Na jezdni nie znaleziono żadnych śladów hamowania. W ogóle mnie to nie dziwi, ponieważ 26-latek znajdował się pod wpływem alkoholu. Prokuratura ujawnia, że bandyta wypił 8 50-gramowych kieliszków wódki, zanim doprowadził do śmierci pana Rafała, co daje blisko pół litra tego 40% alkoholu. W sprawie pojawia się także wątek mówiący o tym, że 26-latek prowadził samochód jedną ręką, ponieważ w drugiej trzymał telefon, nagrywając swoją brawurową jazdę. Ponadto mężczyzna kierował autem pomimo orzeczonego sądowego zakazu.
W czasie piątkowego przesłuchania Łukasz Żak przyznał się do spowodowania wypadku, jednak odmówił składania wyjaśnień oraz odpowiedzi na jakiekolwiek pytania. Jak informuje rzecznik prokuratury, było to bardzo szybkie przesłuchanie, które zamknęło się w kilku zdaniach. 26-latek miał bezczelnie przekomarzać się z prokuratorem, zatajając informacje, między innymi te dotyczące sposobu, w jaki zarabiał na życie przed spowodowaniem wypadku. Prokurator nie wyklucza możliwości postawienia mu kolejnych zarzutów. Na chwilę obecną za popełnione przestępstwa Łukaszowi Żakowi grozi do 15 lat pozbawienia wolności. Łącznie w sprawie wypadku na trasie Łazienkowskiej w Warszawie podejrzanych jest 8 osób. Jeśli chcesz wesprzeć mnie w tym, co robię, możesz postawić mi wirtualną kawę lub skorzystać z innych opcji dostępnych na moim kanale. To bardzo ważne dla rozwoju kanału Katastrofy. Będę wdzięczny za każdą formę wsparcia. Przenosimy się do spraw bieżących. W sobotę 9 listopada, krótko po godzinie 19:30, na torach kolejowych w okolicach miejscowości Skibno niedaleko Koszalina doszło do tragicznego w skutkach wypadku. Pociąg Intercity relacji Szczecin Główny – Gdańsk Główny potrącił przechodzącą przez tory kobietę. Nie są znane szczegóły tego wypadku. Nie wiadomo również, dlaczego piesza znalazła się na torowisku. Jak się domyślacie, w wyniku odniesionych obrażeń kobieta zginęła natychmiast. Śledczy, którzy pojawili się na miejscu tragedii, mieli problem z ustaleniem tożsamości ofiary. Wraz z prokuratorem zebrali wszystkie ślady oraz zabezpieczyli dowody, które, miejmy nadzieję, pomogą w wyjaśnieniu, jak dokładnie doszło do tego nieszczęśliwego wypadku. Jeśli już jesteśmy przy tematyce związanej z pociągami, popatrzcie proszę na to nagranie. Zostało ono udostępnione w sieci przez Komendę Powiatową Policji w Zambrowie. Widać na nim osobówkę, której kierowca zignorował opuszczające się szlabany oraz sygnały świetlne i dźwiękowe ostrzegające przed zbliżającym się do przejazdu pociągiem. Ignorantka zniszczyła zaporę, nie próbując nawet hamować. Kierująca Toyotą 63-latka miała bardzo dużo szczęścia, ponieważ ci z Was, którzy śledzą mój kanał od dłuższego czasu, doskonale wiedzą, czym może skończyć się tak idiotyczne zachowanie. Popatrzcie na materiały z moich poprzednich odcinków. Finalnie nieodpowiedzialna mieszkanka powiatu zambrowskiego została ukarana mandatem karnym w wysokości 2000 zł oraz 15 punktami karnymi. Tłumaczyła, że po prostu nie zauważyła sygnału świetlnego. Do zdarzenia doszło 9 października na przejeździe kolejowym w miejscowości Gosie Duże.
17-letni obywatel Bułgarii, który doprowadził do śmiertelnego wypadku, w którym życie stracił 15-latek, nie usłyszał zarzutów. Nastolatek został zwolniony do domu. Do tragedii, o której kulisach chcę Wam opowiedzieć, doszło w niedzielę 10 listopada około godziny 22:30 w Skaryszewie, niedaleko Radomia. Jak wynika z ustaleń policjantów, 17-letni mężczyzna kierujący pojazdem marki Audi, jadąc ulicą Krasickiego, nie dostosował prędkości do warunków panujących na drodze, wskutek czego stracił panowanie nad pojazdem i wjechał nim w betonowe ogrodzenie jednej z prywatnych posesji. W aucie jechało czterech młodych mężczyzn. Wypadek okazał się tragiczny w skutkach, bowiem życie stracił 15-latek, który był pasażerem Audi, zaś 17-letni kierowca oraz inny pasażer w tym samym wieku co on zostali zabrani do szpitala. Wszyscy poszkodowani to obywatele Bułgarii. Kiedy na miejsce dotarły służby, ich działania były utrudniane przez tłum, który się tam zgromadził. Byli to agresywni Bułgarzy żądający wydania ciała zmarłego 15-latka. Prokurator prowadzący śledztwo powiedział, że pełniąc tę funkcję od 30 lat, nigdy nie spotkał się z czymś takim. Finalnie po przeprowadzeniu oględzin denata oraz poinformowaniu rodziców nastolatka o jego śmierci, tłum uspokoił się. 17-latek, który spowodował wypadek, nie posiadał prawa jazdy. Na tę chwilę nie postawiono mu żadnych zarzutów i wypuszczono na wolność. Prokuratura twierdzi, że na tym etapie gromadzony jest dopiero materiał dowodowy i trudno jest postawić jakiekolwiek zarzuty, dopóki nie zostaną wykluczone wszystkie potencjalne przyczyny wypadku. Wiemy też, że nastolatek był przesłuchiwany w charakterze świadka, a nie podejrzanego o spowodowanie wypadku ze skutkiem śmiertelnym. Skrajną nieodpowiedzialnością wykazał się 75-letni mężczyzna, który w nocy z soboty na niedzielę poruszał się pieszo po autostradzie A2. Niestety na tragedię nie trzeba było długo czekać. Jak informuje policja, około godziny 4 nad ranem w niedzielę mężczyzna wszedł na jezdnię w kierunku Warszawy, gdzie został potrącony przez busa, którym kierował obywatel Estonii. W wyniku uderzenia 75-latek zginął na miejscu. Na razie nie wiadomo, w jakich okolicznościach mężczyzna znalazł się na autostradzie. Wszystkie możliwe scenariusze badane są przez prokuraturę rejonową w Skierniewicach. Wracamy na chwilę do Warszawy, choć nie będę opowiadał już o zabójcy kpiącym z prokuratury. Tym razem przenosimy się na Aleję Armii Ludowej, gdzie w tragicznym wypadku zginął taksówkarz. Stało się to przed godziną 7 w niedzielę 10 listopada. Na wysokości ulicy Waryńskiego 46-latek kierujący Toyotą stracił panowanie nad autem i uderzył w filar wiaduktu. Na miejsce wysłano 3 zastępy straży pożarnej oraz inne służby ratunkowe, po których przyjeździe okazało się, że poszkodowany w wypadku taksówkarz nie wykazuje funkcji życiowych. Jak widać na zdjęciach, przód pojazdu został dość mocno zniszczony.
Natychmiast przystąpiono do reanimacji 46-latka, jednak po kilkunastu minutach walki o jego życie lekarz stwierdził zgon. Śledczy będą badać teraz, co było przyczyną zjechania z jezdni i uderzenia Toyoty w filar wiaduktu. Na tym etapie postępowania nie można wykluczyć ani zasłabnięcia, ani zmęczenia, ani chociażby zwykłego zagapienia się. W nocy z piątku na sobotę służby otrzymały informację o wypadku na drodze powiatowej relacji Egiertowo-Kamela. Jak się okazało, autem, którym podróżowały cztery osoby, zjechało z jezdni i uderzyło w drzewo. Kiedy na miejsce dotarli strażacy, musieli użyć sprzętu hydraulicznego, którym rozcięli wrak Volkswagena, aby uwolnić jedną z poszkodowanych osób. Jak wynika z informacji przekazanej przez rzecznika prasowego Komendy Wojewódzkiej Państwowej Straży Pożarnej w Gdańsku, jej życia niestety nie udało się uratować. Trzy pozostałe osoby zostały przetransportowane do szpitala, z czego dwie były nieprzytomne. Jak się okazuje, ofiarą śmiertelną jest 24-letni kierowca Passata. Policja ustaliła, że młody mężczyzna na łuku drogi stracił panowanie nad pojazdem, następnie zjechał na przeciwległy pas ruchu i uderzył w drzewo. Na miejscu pod nadzorem prokuratora pracowali śledczy oraz policyjny technik, którzy wykonali oględziny miejsca zdarzenia i zabezpieczyli ślady. Przyczyny wypadku zostaną wyjaśnione w toku prowadzonego postępowania. Bardzo podobne zdarzenie miało miejsce w pobliżu Gęsich Gór w Warmińsko-Mazurskiem, z tą różnicą, że doszło do niego na prostym odcinku drogi. 31-letni mieszkaniec gminy Barciany, poruszając się Fordem Mondeo po drodze wojewódzkiej nr 591, zjechał nagle z jezdni i uderzył w rosnące przy niej drzewo. Do tragedii doszło pomiędzy miejscowościami Barciany a Frączkowo. Jak sami widzicie na zdjęciach, z Forda została miazga. Części samochodu były rozrzucone zarówno na jezdni, jak i pobliskim polu. 31-latek nie miał najmniejszych szans, aby przeżyć. Zginął na miejscu. Z tego co mi wiadomo, mężczyzna podróżował sam, jednak jest to nieoficjalna informacja, niepotwierdzona przez żadną ze służb. Swoją drogą dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o wypadkach, po których pojazdy wyglądają jak kupa złomu. Bardzo często zastanawiam się, czy wpływ na to ma prędkość, z jaką poruszało się auto, czy też jego stan techniczny przed wypadkiem. Służby zazwyczaj nazywają to nieznaną przyczyną, jednak według mnie nic się nie dzieje bez przyczyny. Skandaliczne zachowanie 25-letniej kobiety doprowadziło do ogromnej tragedii w miejscowości Węglów. Życie stracił 31-letni mężczyzna. Podczas jazdy autem doszło między nimi do kłótni. Kiedy konflikt zaczął mocno eskalować, mężczyzna postanowił odpuścić i wysiadł z auta, którym kierowała 25-latka. Kobieta nie dała za wygraną i pełna gniewu zawróciła, aby następnie potrącić 31-latka.
Poszkodowany doznał obrażeń ciała, w związku z czym zabrano go do szpitala, natomiast sprawczyni wypadku została zatrzymana i przewieziona do policyjnego aresztu. Następnego dnia ze szpitala dotarła informacja o śmierci rannego mężczyzny. Podejrzana została dwukrotnie przesłuchana i złożyła wyjaśnienia, które są zgodne ze zgromadzonym przez służby materiałem dowodowym. Kobieta usłyszała zarzut nieumyślnego spowodowania ciężkiego uszczerbku na zdrowiu i nieumyślnego spowodowania śmierci mężczyzny. Mimo to postanowiono, że nie trafi ona do aresztu. Została zwolniona do domu, jednak w ramach policyjnego dozoru podejrzana musi się stawiać na komisariacie policji raz w tygodniu. Kobieta w chwili wypadku była trzeźwa. We wtorek 12 listopada grupa nastolatków postanowiła udać się na przejażdżkę autem, mimo że żadne z nich nie posiadało prawa jazdy. Ta historia nie mogła skończyć się szczęśliwie. Autem kierował 16-latek, wraz z nim jechało dwóch 17-letnich pasażerów. Około godziny 22 na drodze pomiędzy miejscowościami Kierzno a Bielawy kierujący stracił panowanie nad autem, konsekwencją czego było zderzenie boczne z drzewem. Policja tłumaczy, że Volkswagen najprawdopodobniej wpadł w poślizg. Na miejsce wypadku natychmiast wysłano służby ratunkowe, które udzieliły pomocy medycznej poszkodowanym. Jak się okazało, 16-letni kierowca oraz jeden z 17-latków nie odnieśli poważniejszych obrażeń. O wiele mniej szczęścia miał drugi pasażer, którego przetransportowano do szpitala, gdzie niestety zmarł w wyniku odniesionych obrażeń. Chłopaka, który kierował autem, zatrzymano i umieszczono w izbie dziecka w Gorzowie. Jak powiedziała rzeczniczka policji, w sprawie prowadzone jest śledztwo, w związku z czym na chwilę obecną to wszystkie informacje, jakie mundurowi mogą przekazać. Policjanci z Komendy Powiatowej Policji w Dąbrowie Tarnowskiej pod nadzorem prokuratury badają okoliczności tragicznego wypadku drogowego, do którego doszło 13 listopada około godziny 21 w miejscowości Skrzynka w powiecie dąbrowskim. Na drodze krajowej nr 73 samochód osobowy zderzył się z ciągnikiem rolniczym. Mundurowi ustalili, że 24-letnia kobieta kierująca samochodem marki Seat najechała na tył ciągnika rolniczego, do którego podpięta była brona talerzowa. W wyniku silnego uderzenia ciągnik zjechał z drogi i wpadł do przydrożnego rowu, a kierujący nim 55-letni mężczyzna zginął na miejscu. Oba pojazdy poruszały się w tym samym kierunku. Policjanci przeprowadzili badanie stanu trzeźwości kierującej Seatem, które wykazało, że kobieta była trzeźwa. Na tę chwilę nie wiadomo, dlaczego 24-latka uderzyła w prawidłowo poruszający się ciągnik. Nie wiemy również, czy posiadał on odpowiednie oświetlenie.
Ratownik medyczny zginął w koszmarnym wypadku w Jedlińsku, niedaleko Radomia. Mężczyzna, który na co dzień ratował życie innym, niestety nie miał szans, aby przeżyć. Tragedia ta wstrząsnęła całym środowiskiem ratowniczym. W środę około godziny 18 na drodze wojewódzkiej nr 735 doszło do zderzenia karetki pogotowia z autem osobowym. Jak wynika z ustaleń policji, kierowca ambulansu jechał od strony Radomia. W pojeździe oprócz niego znajdował się jeszcze jeden mężczyzna. Nie przewożono wówczas żadnego pacjenta. Karetka zderzyła się z osobowym Peugeotem, który zmierzał z przeciwnego kierunku i skręcał w lewo. W wyniku uderzenia ambulans dachował. Kierowca został zabrany do szpitala, natomiast ratownik medyczny, który wypadł z pojazdu w czasie wypadku, niestety zginął na miejscu. Jak poinformowała Radomska Stacja Pogotowia Ratunkowego, tragicznie zmarłym ratownikiem był 34-letni Piotr Miernecki, pracownik pogotowia ratunkowego w Białobrzegach oraz zastępca szefa skupiającej wolontariuszy Grupy Ratownictwa Polskiego Czerwonego Krzyża w Kielcach. O godzinie 14 w jednostkach Państwowej Straży Pożarnej w całej Polsce zawyły syreny, aby oddać hołd koledze, który poświęcił życie w służbie innym. Kierowca samochodu ciężarowego śmiertelnie potrącił kobietę spacerującą drogą ekspresową. To już drugi taki przypadek w tym odcinku. Tym razem do tragedii doszło na S61 w powiecie gajewskim. Około godziny 3 w nocy z 12 na 13 listopada na wysokości miejscowości Sokoły rozpędzony tir wjechał w kobietę, która poruszała się pieszo po jezdni. Wiadomo jedynie, że kierowca ciężarówki był trzeźwy w momencie wypadku. Nie są natomiast znane żadne szczegóły dotyczące tożsamości ofiary, ani to, dlaczego znalazła się na drodze ekspresowej. Po wypadku trasa w kierunku Suwałk była przez jakiś czas zablokowana. Kolejny wypadek miał miejsce w Służewie w czwartek 14 listopada. Służby zostały o nim powiadomione krótko po godzinie 10 rano. Na miejsce skierowano 4 zastępy straży pożarnej, które przeprowadziły akcję ratunkową i zabezpieczyły miejsce wypadku. Ratownicy medyczni oraz policja również brali udział w działaniach, jednak mimo szybko podjętej interwencji życia 44-letniego kierowcy nie udało się uratować. Jak wynika z komunikatu wydanego przez Komendę Powiatową Policji w Aleksandrowie Kujawskim, w wypadku uczestniczył samochód osobowy marki Mercedes. Podróżował nim jedynie kierowca. Z niewyjaśnionych na tę chwilę przyczyn auto zjechało z jezdni na pobocze, gdzie uderzyło czołowo w drzewo. W wyniku obrażeń, jakich doznał 44-letni mieszkaniec powiatu aleksandrowskiego, jego życia nie udało się uratować.
Dwie osoby nie żyją, a trzy zostały ranne. To bilans wypadku, do którego doszło na drodze wojewódzkiej nr 136, niedaleko miejscowości Lubniewice. Kierowca Volkswagena Passata, jadąc od Lubniewic w kierunku drogi krajowej nr 22, zjechał nagle na przeciwległy pas ruchu, doprowadzając do zderzenia z Fiatem Doblo. Na miejsce wypadku zadysponowano 6 zastępów straży pożarnej, 3 zespoły ratownictwa medycznego oraz patrole policji. Niestety na miejscu śmierć poniosły dwie kobiety, które były pasażerkami Volkswagena, natomiast do szpitala przetransportowano trzech pozostałych uczestników wypadku. Czynności na miejscu prowadzili policjanci pod nadzorem prokuratora. Na chwilę obecną nie jestem w stanie powiedzieć nic więcej na temat tej tragedii. Do równie dramatycznego wypadku doszło w piątek po północy na drodze wojewódzkiej nr 283 prowadzącej z Kożuchowa do Czciradza. W zdarzeniu uczestniczył jeden pojazd osobowy marki Audi. Policja przekazała jedynie, że doszło do jego dachowania, którego przyczyny na chwilę obecną nie są znane. Na miejsce przyjechały dwa zastępy Straży Pożarnej z Nowej Soli oraz ochotnicy z OSP w Kożuchowie, a także zespół ratownictwa medycznego i policja. Ratownicy zastali osobówkę leżącą na jezdni do góry kołami. W środku znajdował się 28-letni kierowca, który nie wykazywał funkcji życiowych. Mężczyzna zginął na miejscu. Mieszkańcy Humnisk od 2 dekad walczą o zabezpieczenie jedynego przejścia dla pieszych w ich miejscowości, które jest zlokalizowane przy zbiegu drogi wojewódzkiej, powiatowej oraz gminnej. W jego pobliżu znajduje się przedszkole oraz szkoła. Według mieszkańców przejście nie jest odpowiednio zabezpieczone. Niestety ich starania nie zostały wysłuchane, a w piątek 15 listopada doszło w tym miejscu do tragedii. 64-letni kierowca Volkswagena, jadąc w kierunku Sanoka, potrącił 50-letnią kobietę przechodzącą przez przejście dla pieszych. Kobieta została zabrana do szpitala, gdzie lekarze walczyli o jej życie przez ponad godzinę. Niestety bezskutecznie, ponieważ piesza zmarła w wyniku odniesionych obrażeń. Według informacji przekazanych przez policję, mężczyzna, który ją potrącił, był trzeźwy. Do tematu postaram się wrócić w innym odcinku. Do kolejnego śmiertelnego potrącenia doszło tego samego dnia w Strzelcach Opolskich. 33-letni kierowca busa marki Toyota jechał drogą powiatową w kierunku DK94. Na wysokości skrzyżowania ulic Cementowej z Nowowiejską potrącił około 50-letniego mężczyznę. Pieszy zginął na miejscu, a jego ciało zostało zabezpieczone celem przeprowadzenia badań. W miejscu, w którym doszło do wypadku, zaczyna się popularna trasa spacerowa dla okolicznych mieszkańców, która biegnie pomiędzy polami. Jednocześnie ulica Cementowa nie należy do bezpiecznych ze względu na duży ruch ciężarówek. Przy skrzyżowaniu znajdowało się niegdyś przejście dla pieszych, ale decyzją zarządcy drogi powiatowej zostało zlikwidowane.
Drugie już w tym odcinku zdarzenie z udziałem karetki pogotowia. W miejscowości Strzeszów na Dolnym Śląsku ambulans zderzył się z samochodem osobowym. Z ustaleń policjantów wynika, że 36-letnia kobieta, która kierowała Fordem, zjechała na przeciwległy pas ruchu, doprowadzając tym samym do zderzenia z karetką, która miała włączone sygnały świetlne i dźwiękowe. Ambulans w momencie zdarzenia jechał do pacjenta. W wyniku wypadku życie straciła 36-latka kierująca Fordem. Ratownicy z karetki trafili do szpitala, nie wiadomo jednak, jaki jest ich stan. Według nieoficjalnych informacji byli przytomni i opuścili ambulans o własnych siłach. Dobiega końca 41. odcinek najważniejszych newsów drogowych tygodnia. Przypominam Wam, że jeśli chcecie wesprzeć mnie w tym, co robię, możecie postawić mi wirtualną kawę. Link do strony umieściłem w opisie filmu, a póki co żegnam się z Wami. Wszystkiego bezpiecznego. Cześć!